Jeśli chodzi o Wielkanoc, to jest to święto, które trwa u nas przez tydzień. Na pamiątkę wyprowadzenia Izraelitów z Egiptu. O tym zresztą wszyscy, którzy mają do czynienia ze Starym Testamentem, to wiedzą, także tu nie muszę wiele mówić na ten temat. No i w czasie tych świąt Wielkanocy jest zwyczaj nie spożywa się niczego kwaśnego. W związku z tym nie spożywa się chleba, tylko pieczemy specjalne tym były krążki o średnicy mniej więcej 10-8 centymetrów. I to się zamiast chleba spożywa przez cały tydzień. Jest uroczysta kolacja rozpoczynająca to święto, no i już mniej uroczyste zakończenie po 7 dniach. Natomiast jeśli chodzi o Dzień Odpuszczenia Grzechów, to on polega na tym, że przez całą dobę nic nie je się ani się nie pije. <clears throat> Nie tylko nie je się, nawet papierosów nie można palić. I to też zazwyczaj było tak, że zaczyna, znaczy, przepraszam, jeszcze dygresja. Doba w kalendarzu karaimskim zaczyna się o zachodzie słońca. No ale jeśli chodzi właśnie o ten dzień odpuszczenia grzechów, to zaczynając od uroczystego nabożeństwa wieczornego w piątek wieczorem i możliwie jak najwcześniejszego początku nabożeństwa calodziennego sobotniego, znaczy tego w dniu tego święta, to bo on oczywiście może być w różnym dniu tygodnia, zależy od tego, jak to według kalendarza wypada. Ale <clears throat> przez cały dzień kiedyś była taka tradycja i taki wymóg, że przez cały dzień nawet nie wychodzono z kienesy. To znaczy przez cały dzień stało się i modliło się w kienesie, prosząc o przebaczenie grzechów i odpuszczenie tych grzechów. Później szło się na kolację, która była możliwie uroczysta i wtedy dopiero zaczynało się od herbaty i tak dalej i można już było się obiadać. I jak powiadam, teraz tylko te dwa święta jeszcze są w miarę możliwości przestrzegane i świętowane, w cudzysłowie, ale też nie wszyscy, nie, zwłaszcza jeśli chodzi o młodzież, która nie ma tego bezpośredniego kontaktu i nie nasiąka tymi zwyczajami, bo jeżeli spotyka się raz czy dwa razy do roku, no to jakie ona może mieć tradycje?